Cześć, siema, witam Was. Ja jestem Szalony Kolekcjoner, a y, tutaj będziemy zajmowali się dzisiaj otwieraniem, unboxingowaniem kart, kart w zasadzie saszetek y, z kartami piłkarskimi. Wiecie, że to nasza wspólna pasja, otwieranie, szukanie, łowienie. E, dzisiaj otworzymy sobie blisterek. Blisterek e, zawiera dwadzieścia pięć kart. E, są to e, cztery saszetki plus jedna karta z limitowanej edycji. To jest e, edycja Champions League trzynaście czternaście. Ja Wam powiem szczerze, że cały czas tak nie mogę przeżyć tego, że Legii nie zobaczymy w tym roku na kartach. No była jakaś mała nadzieja, cicha nadzieja, no niestety, niestety. Blister kosztował, kosztował, oj, nie pamiętam już teraz, ale kosztował chyba dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak mi się wydaje. Blisterki można było kupić w Biedronce. Były to najcieńsze blisterki z oferowanych, bo pani nie oferowała jeszcze blisterki z pięcioma i sześcioma saszetkami plus dwie karty limitowane. Blisterek z Biedronki charakteryzowało też to, że opakowanie było stosunkowo miękkie. No to co, zaczynamy, otwieramy, zobaczymy, co trafimy. Nie wiem, czy już mówiłem, jak nie, to powtórzę. Blister mam dzięki uprzejmości Diego Lopeza, świetnego youtubera. Bardzo Cię, Diego, oczywiście pozdrawiam. I zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj mamy ukrytą kartę limitowaną. Wow, i kto to będzie? Zobaczmy. Mamy Isco. Isco w fajnej, w fajnej kolorystyce, fajnej grafice. Isco w świetnej koszulce, nie białej, tym razem charakterystycznej dla Realu Madryt, a niebieskiej. Świetnie, świetnie to wszystko się komponuje, fajnie wygląda. E, powiem tak, no zaczynam już powoli się ekscytować tymi kartami z tego względu, że one już odeszły, ja je zaczynam wspominać, także jest fajnie. E, saszetki mamy tak, mamy Hummelsa w dwóch sztukach, mamy Lama i mamy Iniestę. To co, zaczniemy od Iniesty w takim razie, tutaj z brzegu. Otwieramy, szukamy, zobaczymy, co trafimy. Pabał. I mamy tutaj tak Artetę, mamy tutaj Willanda. Coś nam się odwróciło i to jest e, e, goalstopper, goalstopper e, z Atletico Madryt. Mamy tutaj zawodnika Manchester United. Kolejnym zawodnikiem jest e, Proto. Proto to jest bramkarz z Anderlechtu. I tutaj mamy Gignaka chyba, tak? Gignac, tak mi się wydaje, tak to się czyta. Zobaczmy, tutaj jest saszetka numer dwa. Może ją otworzę w ten sposób. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Tabam. I lecimy. Rooney, mój ulubieniec. E, mamy tutaj Clemensa. Coś nam się odwróciło i tutaj mamy, wow, logo herb Anderlechtu. Super, super sprawa. Fajnie, fajnie to wygląda. E, kolejne e, karty to Behrami z Napoli i Eboe, chyba tak, z Galatasaray. E, kolejna saszetka. Saszetka numer cztery, trzy, przepraszam. Odwrócimy sobie w ten sposób i zobaczmy, co mamy. Godin, um, Luka Modric w tych, tak jak mówiłem, białych koszulkach tym razem. Mamy tutaj Ginkela z Chelsea. Też świetna, świetna karta. Arsenal i to jest Gibbs. Cannavaro z Napoli. I na koniec znowu zawodnik, zwróćcie uwagę, znowu zawodnik z Galatasaray. Jest tutaj... Nie, myślałem, że jest jakaś prawidłowość, ale nie ma czegoś takiego. Teraz ostatnia saszetka, saszetka numer cztery. Otwieramy ją, zobaczymy, co tym razem trafimy. Znowu Galatasaray, Busquets z Barcelony. Mamy coś odwróconego i to jest e, fans favorite, fans favorite z Leverkusen. Fajna karta. Montolivo, Koke. I tutaj na koniec zawodnik Olympique Marsylia. Świetny blister, e, świetne e, saszetki, świetne karty. I teraz mam do Was pytanie na koniec. Czy ten blister był oryginalny, czy był dłubany? Piszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzięki Diego za ten blisterek. Pozdrawiam jeszcze raz. Szalony kolekcjoner, cześć.